Ja już tu jestem, panie Kratosie. Może doszło do nieporozumienia. Dzwonki służą do wzywania mnie, kiedy mnie tu aktualnie nie ma. Czy ty po prostu lubisz dźwięk tych dzwonków? Chyba rzeczywiście brzmią naprawdę ładnie. Panie Kratosie, to do ciebie wyjątkowo niepodobne, ale skoro tak bardzo podoba ci się dźwięk tych dzwonków, nie będę ci przeszkadzał. Tak, doskonale. Świetny rzut. A, z tej odległości dźwięk dzwonków jest ociupinkę nieprzyjemny, więc może mógłbyś przestać? Już tu jestem, tak jak wcześniej. No to wszystko jasne. Usiłujesz popchnąć mnie na skraj jakiejś emocjonalnej przepaści. Mam rację? No, nie tak łatwo mnie zdenerwować, mój panie. Zostaw te głupie dzwonki! O, ojej, przepraszam. Nie wiem, co mnie napadło.